Na początku chciałbym podziękować całej ekipie naskowej za to, że jesteśmy tutaj w Lublinie jako współorganizator Forum Zarządzania Internetem edycji krajowej, która jest wspaniałą konferencją i koncentruje się wokół najważniejszych spraw związanych z rozwojem internetu i z przyszłością internetu. Ta przyszłość internetu jest związana z aktywnością młodych ludzi, którzy się angażują w naszą ścieżkę młodzieżową, w tak zwane IGF Młodych. No i NASK jest po to, mając olbrzymie kompetencje w zakresie i cyberbezpieczeństwa, i cyfryzacji, i nowych technologii, staramy się ułatwiać młodym ludziom podróż w to trochę nieznane, ale też pomóc im zaplanować tę podróż poprzez internet i w internecie. NASK jako instytut bardzo wielodyscyplinarny odciska swój ślad, swoje piętno na tych głównych ścieżkach IGF-u w Lublinie i tej ścieżce legislacyjnej, i związanej z rozwojem technologii i tymi aspektami społecznymi funkcjonowania w sieci czy działania w sieci. Do tego dochodzą ścieżki związane właśnie z programowaniem dla dzieciaków, czy właśnie wskazywaniem tych niebezpieczeństw związanych z rozwojem niekontrolowanym związanym internetu. Więc jesteśmy tutaj obecni na szeroko. No tak jak nam, to jest element naszej misji oczywiście, żeby wspierać takie inicjatywy. NASK dotyka wielu aspektów funkcjonowania internetu i jest też dobrym miejscem, żeby konsultować pewne rozwiązania związane z rozwojem internetu, z rozwojem sieci, więc nasi eksperci również angażują się w opiniowanie aktów normatywnych, które są przygotowane dotyczące jakby regulacji internetu. Tych aktów jest w związku z aktywnością Komisji Europejskiej coraz więcej. To są kluczowe akty, które będą decydować o przyszłości internetu, więc naszego głosu tutaj nie może zabraknąć.